Witajcie! W tym filmiku zaprezentujemy Wam, jak podejmować decyzje w rundzie czwartej branżowych symulacji biznesowych, na przykładzie symulacji Biuro Podróży. Jeżeli chodzi o rundę czwartą, to podobnie jak w rundzie trzeciej, musicie najpierw przeanalizować wyniki, następnie zdecydować, co chcecie sprzedawać i przygotować odpowiednią podaż. Dodatkowo w rundzie czwartej pojawiają się trzy nowe elementy: skumulowana karta wyników, inwestycje wyposażenie oraz H R szkolenia. Zacznijcie od przeanalizowania karty wyników. Od rundy czwartej w tej zakładce znajdziecie dwie karty. Pierwsza to karta wyników, którą widzieliście już w poprzedniej rundzie. Informuje ona o tym, co wydarzyło się w poprzednim miesiącu, czyli jest to wynik tylko poprzedniej rundy. Dodatkowo możecie po raz pierwszy zobaczyć skumulowaną kartę wyników, która bierze pod uwagę wszystkie rozegrane do tej pory rundy. Wskaźniki w skumulowanej karcie wyników są liczone jako średnia wszystkich wskaźników do tej pory. Pamiętajcie, żeby oprócz karty wyników przeanalizować również wyniki w pozostałych zakładkach, czyli sprzedaż, H R, sprzęt i tak dalej. Po zakończeniu analizy wyników i wyciągnięciu wniosków dotyczących koniecznych zmian w waszej strategii, przejdźcie do zakładki oferta i podejmijcie decyzję o tym, które usługi chcecie oferować klientom w tym miesiącu. Możecie sprzedawać maksymalnie dziewięć usług. Następnie, tak samo jak w poprzedniej rundzie, przeanalizujcie, czy potrzebujecie kupić dodatkowe stanowiska, sprzęt, zatrudnić pracowników i tak dalej. Dokładnie to samo, co robiliście w rundzie poprzedniej. Nowa decyzja w rundzie czwartej to inwestycje wyposażenie. Jest to wyposażenie skierowane do klientów, dzięki któremu chętniej wybiorą waszą ofertę i będą bardziej zadowoleni z całokształtu usługi. Wśród dostępnego wyposażenia są takie rzeczy jak parking, możliwość płatności kartą czy darmowe Wi-Fi. W kolejnych rundach pojawią się tutaj dodatkowe udogodnienia. W przypadku każdego elementu macie informację o tym, jaki procent klientów oczekuje, że dane wyposażenie będzie dostępne w biurze. Z drugiej strony trzeba pamiętać, że zakup udogodnień będzie generował koszty jednostkowe zakupu lub miesięczne utrzymania. Przykładowo, dziewięćdziesiąt procent klientów chce, aby przed firmą znalazł się parking, sześćdziesiąt pięć procent chciałoby móc płacić kartą, sześćdziesiąt procent oczekuje, że w poczekalni znajdzie się automat do kawy, ale będzie Was to kosztowało konkretne kwoty. Sami zdecydujcie. Na podstawie tych informacji podejmijcie decyzję o zakupie wyposażenia dla klientów. Możecie zakupić dowolną ilość wyposażenia. Zakup wyposażenia nie jest obowiązkowy. Drugą nową decyzją w czwartej rundzie są szkolenia dla pracowników. W zakładce H R Szkolenia znajdziecie Waszych pracowników oraz listę szkoleń, na które możecie ich wysłać. Szkolenia pracowników wpływają pozytywnie na ich zadowolenie, ale przede wszystkim pozwalają im zwiększać doświadczenie pracowników, podnosić wartość wskaźnika zadowolenia klientów oraz obniżać ryzyko reklamacji. Przeanalizujcie, czego potrzebują Wasi pracownicy. Czy zależy Wam na podniesieniu ich doświadczenia, czy też na przykład obniżeniu ryzyka reklamacji? Następnie dobierzcie dla nich odpowiednie szkolenia. W każdej rundzie możecie wysłać każdego pracownika na dwa szkolenia. Udział w szkoleniach nie zmniejsza liczby dostępnych godzin pracownika. Szkolenia dla pracowników nie są obowiązkowe. Możecie zdecydować, że nie będziecie nikogo szkolić. Mam nadzieję, że wszystko jest jasne. Zapraszam do obejrzenia kolejnego filmu. Powodzenia!